Wskazówki na osiągnięcie celów finansowych w nowym roku. Oto osiem wskazówek ekspertów finansowych, które warto wprowadzić w życie jako noworoczne postanowienia. W czasach niepewności dobrym pomysłem jest utworzenie tak zwanego budżetu kroczącego, czyli budżetu, który jest dynamiczny i zmienia się w ciągu roku. Ten rodzaj budżetu zazwyczaj koncentruje się na perspektywie krótkoterminowej, a nie długoterminowej. W budżecie kroczącym szczególna uwaga jest poświęcona okresom najbliższym, dla których informacje mogą zostać dość precyzyjnie określone. Dla pozostałych okresów ustala się plan uwzględniający tak zwane niespodzianki, czyli potencjalne wahania dodatnie lub ujemne. Według danych około trzydzieści milionów ludzi straciło pracę przez pandemię. Aby uchronić się przed skutkami bezrobocia lub zmniejszonych dochodów, warto ustanowić wiele źródeł dochodów. Idealnie byłoby, gdyby te źródła były pasywne. Na przykład dywidendy, nieruchomości do wynajęcia, dochody z portali społecznościowych. Jeśli twoje godziny pracy się zmniejszą lub stracisz pracę, możesz zmniejszyć wydatki i żyć z pieniędzy z funduszów awaryjnych. Jeśli naprawdę chcesz, aby oszczędzanie stało się priorytetem, szczególnie w trudnych czasach gospodarczych, nie możesz po prostu odłożyć tego, co zostało w portfelu po wydatkach. Najpierw musisz ustalić kwotę, którą chcesz odłożyć, a resztę pieniędzy przeznaczyć na wydatki. Jeśli naprawdę chcesz, aby oszczędzanie stało się priorytetem, szczególnie w trudnych czasach gospodarczych, nie możesz po prostu odłożyć tego, co ci zostało, zamiast tego wydaj to, co zostało po oszczędzaniu, powiedział kiedyś Warren Buffett. Jest to stuprocentową prawdą, gdyż z reguły u większości osób nie zostaje nic. Zadłużenie z tytułu kart kredytowych nawet w najlepszych czasach nie jest dobre, a gdy sytuacja ekonomiczna jest niepewna, najlepiej jest całkowicie unikać korzystania z kart. Nigdy nie zaleca się wydawania pieniędzy, których nie posiadasz. Robienie zakupów za pomocą kart kredytowych sprawia, że jesteśmy mniej oszczędni i niezdyscyplinowani. Zlikwiduj cały istniejący dług. To będzie największa przysługa, jaką możesz sobie wyświadczyć, jeśli chodzi o osiągnięcie celów finansowych w nowym roku. Spójrz na swoje wydatki i zobacz, które z nich możesz pominąć, a które zminimalizować, aby pomóc spłacić dług. Spłacaj ile możesz każdego miesiąca, aby długu pozbyć się w całości. Rozważ ustanowienie planu życia znacznie poniżej swoich możliwości. Wydając mniej, niż zarabiasz, jest najlepszą dewizą na zdrowe życie finansowe. Im więcej zaoszczędzisz teraz, tym stabilniejszy finansowo będziesz później. Im mniej wydasz teraz, tym więcej będziesz miał na czarną godzinę. Przyznawanie pierwszeństwa wszystkim celom finansowym pozwala na umieszczenie ich w określonych kategoriach, w oparciu o to, co jest dla Ciebie najważniejsze. Cele finansowe wiążą się z kwotą, którą chcesz zaoszczędzić, z wydatkiem czy spłatą długów. Każdy cel musi mieć również realistyczne ramy czasowe. Jeśli Twoje cele będą nierealistyczne, porzucisz je bardzo szybko. Nie czekaj, aż będziesz mógł odłożyć tysiąc dolarów tygodniowo. Zacznij od tego, co masz. Nawet jeśli możesz zaoszczędzić tylko pięć dolarów tygodniowo, odkładając je teraz, pomoże Ci to w pokryciu budżetu w trudnych czasach. Kiedy będziesz mógł odłożyć więcej niż pięć dolarów, dodaj więcej.
Jeśli chcesz poznać więcej ciekawostek, odwiedź naszą stronę ameryka po polsku kropka com. Daj lajka i subskrybuj nasz kanał.